SK Info.
Dzieciaki z Sosnowca będą mogły korzystać za darmo z Aquatora. Ten największy w Polsce wodny tor przeszkód będzie dostępny do końca wakacji dla dzieci w wieku od 7 do 18 lat.
Aquator jest to taki dmuchany tor przeszkód. Grupa osób jest wpuszczana co godzinę. Pod opieką ratownika dzieciaki bądź też dorośli starają się przeskakiwać, przechodzić przez różnego rodzaju przeszkody. Jest to takie dmuchane, cały czas się rusza na wodzie, więc jest dosyć trudno przejść cały tor bez upadku do wody. W tym roku będziemy powiększać jeszcze ten Aquator, więc będzie jeszcze większy, a przez to będzie jeszcze bardziej atrakcyjny dla korzystających.
Zapraszamy po raz kolejny tutaj za mną Aquator, wielka atrakcja dla naszej młodzieży. Często mówi się o różnego rodzaju wodnych placach zabaw. My postawiliśmy na tego typu atrakcje, które no, gdy jest dobra pogoda, można z nich korzystać. Nie ma dodatkowych kosztów, gdy ta pogoda jest gorsza, a myślę, że rodzice i dzieciaki są bardzo zadowolone, także wszystkich dzieciaków z naszego miasta zapraszamy. Nieodpłatna atrakcja Aquator na Stawiekach.
Aquator składa się z dmuchanych przeszkód, m.in. trampolin, równoważni, mostków, drabiny, zjeżdżalni, ścianek wspinaczkowych czy huśtawek. Całość ma 50 metrów długości i 20 metrów szerokości. Z atrakcji będzie można korzystać codziennie w godzinach od 10 do 20. W ubiegłym roku z Aquatora skorzystało 10 tysięcy dzieciaków.
SK Info.